Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mati97ize i to jest następny odcinek z Rezi Packa. Okej, ziomeczki, takim akcentem rozpoczynamy kolejny odcinek z Rezi Packa. I chcę tutaj na początku wam pokazać, co tutaj się zmieniło w domeczku. Chyba to pokazywałem w poprzednim odcinku, że to i tutaj rzeczy to dałem. Ale nie jestem pewien, nie jestem pewien. Tutaj sobie na dole dodałem dywanik taki, oto takie pudełeczko z ciasteczkami, czy słoik z ciasteczkami. I w moim domeczku dodałem, tutaj będzie zbroja zapasowa. A tutaj mamy... Lol, kurde. Co to jest? <laughs> Skąd to ja mam? What the fuck? I tutaj coś mi się popsuło. I tutaj mamy itemki z poprzedniej wyprawy. Mamy to z poprzedniej wyprawy. I będziemy tutaj dawać itemki z wypraw i jeszcze gdzie indziej się to będzie dawać. Więc ziomeczki, ja teraz idę, raczej będę płynąć do miejsca, gdzie będziemy walczyć, żeby was nie zanudzać moją gadką i nudnym pływaniem. To zobaczymy się za chwilę. Okej, ziomeczki, już dopływam do tej wyspy piratów. I jak widzimy, już tutaj się zaczynają nie, nie. No musiało mi się tutaj to zniszczyć. Dobra, musimy sobie tutaj troszeczkę wykopać. Dobrze, wykopaliśmy sobie. I nagrywam to teraz Bandicamem w poprzednim odcinku. Gin piracie. Dobra, musimy sobie zmniejszyć renderowanie, bo mamy laczki. Ciasteczko. I muszę powiedzieć, że mega mi się strasznie to nagrywa, ponieważ... Kurczę! Staram się nie przeklinać, ponieważ różne osoby mi zwracały na to uwagę, ponieważ one nie lubią, jak się przeklina, a ja nie lubię, jak mi się coś zacina. Więc... No kurczę, kurczę. Wow, przejście jakieś. Ile ich tam jest? Zauważyli mnie, trzeba uciekać. Ale no... Muszę zrobić cięcie krótkie, żeby ogarnąć Bandicama, bo to jest mega chujowy program, sorki za to. Ale no... Frapsa nie mogę nagrywać, bo mi się coś tam dzieje z tym i dźwięk jest opóźniony. Dobrze, jestem po króciutkim cięciu i mam nadzieję, że już nie będzie mi się zacinać.
No, dawaj, dawaj mieczaku. Jaki koksu! Co ty mi tu nawalasz? Z katany chcesz? No. Wal się, kmiotku. Zdenerwuję się zaraz. Nie wiem, czy wy to odczuwacie, czy nie. Ja muszę teraz to znowu zrobić cięcie, ale muszę sprawdzić, czy wy macie lagi na tym. Dobrze, dobrze, wy na szczęście nie macie żadnych lagów, bo sprawdziłem to na nagraniu. Ja mogę mieć tam lagi z poczką, byle... Jakie koksaki tu są. Dobra, nie wal mnie ze śnieżki, kmiotku, nie wal mnie. Big Sword się przydaje. No nie lecz się. Diaksik. No dawaj diaksika, klocku. No co mnie tu nawalasz? Pistolka ma. O, szkoda, że ja nie wziąłem. Diaksiki będą się zgadzać po tym. Po tych walkach diaksiki będą się zgadzać. Jemy, nie wiem dlaczego, ale szybko mi głód spada. Tutaj żelaznego klepa, bum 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 i ginie. Lecz tutaj diaksowy jest bardziej twardszy, ale i też ginie. No, dziękujemy za... Ja pierdzielę, ile tych ich tu. No nie, nie, nie. Refill, refill. Refill zjedzony. Dobrze. Mamy tutaj kilka refilów, bo zrobiłem sobie w domeczku. Dobra, nalajcie ich tutaj ściskamy. Czy tutaj mają, nie mają żadnych tutaj skrytusiek? No chodź, nie strzelaj. Nie strzelaj, nie. Nalajcie ich, tutaj się pokona, wszystko nalajcie. Ten odcineczek będzie trochę dłuższy, będę go wysyłać dłużej. Ale no, coś za coś. Teraz będę trochę bardziej się starać w nagraniach i o nagraniach, żeby było to wszystko lepiej widoczne i wszystko ogarnięte. Teraz będę chciał zmienić intro. Nie wiem, czy tutaj teraz będzie już zmienione, czy jeszcze nie. Ale teraz będę, jak mówię, bardziej się starać o wszystko, o ten kanał, rozwijać go. Teraz będę powracać na Twitcha znowu, znowu o tym mówię, powracamy na Twitcha. Creeper! Creeperku, a co ty tutaj robisz?
To ich się wyczyści wszystko. Nie wiedziałem nawet, że tutaj jest taka modyfikacja na tych piracików. Ale no. Dobrze, dobrze, dobrze. Za niedługo będzie do pobrania ta paczka. Wszystko zrobię i mojego modpaka też zrobię. Zrobię mojego modpaka i jeszcze przy temu dodam go. Dobra, ty gin, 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 szmatko. Grasa mi nie da. To. A to fiutek. Ten tam pływie se. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj mam jakieś zejście. Giń, fiuteszku. Jak, ile ich tu? Ale to są lightowe rzeczy. Tutaj mają chainowe, ja tutaj mam sharpness trójkę. Ale jak mówiłem wcześniej, ten głodek teraz mega szybko spada. Uuu, klatki są tutaj. Mega szybko. Kiedyś to wolniej spadało. Co ty mi tu, co tam myślisz? Ja cię, ty, co to tutaj mi tu? Klepa, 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 panowie, klepiemy się. Klepimy się, klepimy. No, nie nawalaj mnie tak. Muszę zażyć powietrza. Dobra, refa sobie zjem. Oni mają łudaki. Łódki, sorki. <laughs> Łudaki. No, jak oni mnie tak nawalają? No. Oni z tych pistolecików mnie nawalają. Tutaj klep, klep i narka. No, no, a panowie, tak się nie umawialiśmy. Dałem wam hajs, nie bijcie, nie bijcie. Tutaj ten nawala jak szalony. Tutaj złotego. No giniesz, ziomku, giniesz. Nie nawalaj mnie, narka, do widzenia, dup, dup, dup. Przejmujemy status. Dobra, tutaj. O ty kurcze, pipki mnie biją. Wyważy zaraz. Teraz mamy noc, więc będę troszeczkę będzie słabo z tym. Nie wbiję ci już tu, do widzenia. O, zejście w dół. Ale panie, ty tutaj mnie nie bij. Jedzonko i jaki enchant Blast Protection.
Dobra, prześpimy. Nie możemy się przespać, no niestety. Weźmiemy sobie te łóżeczko, bo może gdzieś prześpimy się. Ukradniemy złodziejaszki z nas. Dobrze, dobrze, dobrze. Schodzimy w dół. Elo, więźnie. Ukradniemy. O, magazyn, magazyn. Dobra, weźcie sobie tutaj drzwi, bo niepotrzebne mi są drzwi. Co tu wywalimy to. Weźmiemy sobie skórę. Niepotrzebne nam kości, patyczki, to sobie to weźmiemy. Okej, co tutaj mamy? No i znowu! Przypomniało mi się teraz. Nie wzięliśmy plecaka. Zawsze zapominam plecaka wziąć. Ach. Ja pierdzielę. Ale dobra, niepotrzebne nam tyle rzeczy. Tutaj co mamy? Gunpowder. Oświetlimy. Dobra, tutaj wyjdziemy sobie. Jeszcze możemy sobie tutaj wbić na maszt ich. Tutaj zawsze pamiętam był jakiś majtek. Czy majtek, kurde. Nie pamiętam jak się to gadało na nich. U. Zrobimy im kabum. Kabum, narka, dup, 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 dup. Dobrze, dobrze, nawalamy. Następny. Nie strzelaj, panie, nie strzelaj. Zegarek, nie wiem po co nam zegarek. Tutaj. U, żelazo, żelazo, nie pogardzę żelazem. Emeraldziki niepotrzebne nam jako tako. Fire protection, to się nawet przyda. A marchewki się wywali tutaj. A, to nie przyda się, to się przyda. A, gunpowder się weźmie. Złoto też się weźmie. Fire Protection 4 ubierzemy. Tutaj. A Stone Sword to słabe główienko. Ty złodziejaszku dykrasa, no giniesz teraz, panie. Zaspałeś na służbie, no. I od tyłu cię wziąłem. O, kurczę, no nie no. Wykorzystałem 4 perły bodajże. Kurczaki. Chyba już wszystko przeszedłem.
U, teraz tu będzie rzeźnia. Bo zeszłem tutaj. Tarczę masz, Maciaku, tarczę, tarczę. Dobrze, dobrze. Ile tych pierdków tu jest? Przejmujemy całą bazę ich. Ej, co mnie tu pachło? Bakłażanie, ty. O, spider! Na hita go wziąłem. Dobra, ginty. Fiutalku. Okej, okej, okej. Wszystkich tutaj. Chyba wszystko zwiedziłem już tutaj, ale nie wiem, nie wiem. Jak rekin teraz. Jeb, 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 jeb. Nie ma nóg, ha, ha, ha. Critical, wow. Zombiaku, giniesz. Piraciku, tył. Plecki. Okej. Dobrze, chyba już tutaj wszystko zwiedziliśmy, albo chyba tam jeszcze mnie było. Nie wiem, ile mam odcinka, może 10-15 minutek. Mam nadzieję, że wam się to podoba. Wow, ale wbicie, dobrze, dobrze, tutaj się wbije. Do góry się wyjdzie. Tutaj jakoś stąd przyszedłem, pamiętam. Ale tutaj mnie jeszcze nie było. Wszystkich w nie, jeszcze tam jeden koleś jest w diaksowej. Uuu, diaksu. Diaksu. Nie! Zginę! Refill! Zapomniałem o głodku. Dobra, Big Sword. Jedziemy. Gincie, szmatki, dobrze, dobrze. Ja tutaj mam oczywiście lagi drobne, ale u was to nie będzie widoczne. Uuu, w diaksowych tutaj jeszcze są. Ten ich tutaj heala, heala. Dobra, supporta. Gnieciemy supporta. Support ginie, support zginął, dobrze. Tego muszę. No, dobrze, zginął ich medyk. No giń. On wariuje. Lata jak porąbany. Dobrze.
Dobra, już tutaj zginie nasz ziomuś. Ziomuś zginął, tutaj jeszcze się... Uuu, może tutaj tajne przejście? Nie ma. Chest. Ciasteczka sobie weźmiemy. Naszego tamtego pudełeczka, co mamy. Dobrze, dobrze. Rabujemy, jesteśmy rabusiami. To możemy się przespać, okej. Prześpimy się tutaj. I tutaj mamy coś przydatnego, czy nie? Nie mam backpacka, więc tego sobie nie wezmę. Teraz muszę sobie gdzieś zapisywać, żeby brać backpacka na wyprawę. Uuu, chyba tutaj jest centrum dowodzenia piratami. Chyba ich kuchnia tutaj jest. Dobra. Wszystko tutaj nie. Jeszcze miałem w jedno miejsce iść tutaj. Tutaj jeszcze coś. No, tutaj się jeszcze gdzieś szło. Jakieś przejście, pirat. O kurde, what the fuck. Boss jakiś tutaj jest ich. Dwóch bossów. Ziomuśku, nie bij mnie. Jaki ich mistrz. Ile ich tu... No, ewakuacja. Evacuation. Nie wiedziałem, że jakieś bossy tutaj jeszcze będą, lol. Lol, ale z tych bossów coś fajnego nawet może wydropić mi. Więc tutaj się wdrapiemy po lianach. Gdzieś ich tutaj chwycę, żeby ich nawalać. Dobra. Perełka. Tam buchnij, tam buchnij. Uff, już myślałem... Helikopterki nawet mają. Dobra, gdzie tutaj to było? Diaksowi. Ale panowie, wy tutaj czekacie na odjazd. No giń, szmatko, giń, szmatko. Dobra, ginę, zginęła szmatuśka. Następna. Bęk.
Giń, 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 giń. Nie strzelaj, nie strzelaj. O kurde. Refill, refill. No. Kurczę, muszę spadać znowu. Wystrzelimy naszą perłę tam. Łap. Snajper. No giń, szmatko. Tutaj był nasz nieprzyjaciel. No, giń. Prot nam spada, to jest taki minusik nasz. Dobra, gdzie są tamten boss? Gdzie jest ten boss? Chodź tu, bossie, chodź tu. Chodź tu. A. Słabiutko. Gdzieś ten boss poszedł sobie, chyba nas się wystraszył. Haha. Dobra. Chodź, bossie. On chyba z... Gdzie on jest? No, fiutku. Gdzie jesteś? Dobra, chyba się stracił. Dobra, pierdzielę to. Dobra, ciśniemy, tam był coś tam golden... O, co tu mamy? A, tajne wyjście. Tutaj o, co to nie wiem, jakiś... Backpacka możemy zrobić. Gdzie jest crafting? Crafting. Backpacka sobie zrobimy i będziemy wszystko kraść. Dobrze. Następny backpack będzie. Gites. Czyli to wszystko tutaj pakujemy teraz. Okej. Okej, ziomeczki. Ciśniemy, ciśniemy. Teraz będzie trochę dłuższy. Nie wiem, czy ktoś to będzie oglądać do końca. Ja bym takiego... O, wystraszyłem się, wystraszyłem się. Ale szczerze mówiąc, gdzie jest ten pirat? Dobra, idziemy tutaj jeszcze te pierdki pozabijać. Gdzie są te pierdki?
Okej, ziomeczki, zobaczymy się za chwilkę, nie chcę przedłużać tego. Za chwilkę się zobaczymy, gdy znajdę bossa ich, więc do zobaczenia za chwileczkę. Okej, ziomeczki, znalazłem go w końcu. Nie wiem, ile go szukałem już. Ale w końcu, w końcu znowu go znalazłem. Ich jest dwóch. Nie, jeden tutaj. Tutaj jest ich boss. Tu ma dwóch pomagierów. On sobie ich respi. Respi sobie ich. Tutaj jest. Dobra, tutaj, tutaj. Nawalam go. Niezbytnio mocny. Tylko widać, on sobie tutaj przyzywa ich. Dobrze, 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 giniesz, giniesz. Ludzie. Gin, gin, gin. Nie potuj się, nie potuj się, nie potuj się. Gdzie on, gdzie on, gdzie on? Jest, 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 jest. Coś z niego wypadło, coś z niego wypadło. Tylko co? I gdzie to jest? Gdzie to może być? Dobra, łóżko, łóżko wezmę sobie. Łóżko sobie wezmę i... Muszę to znaleźć, szczerze mówiąc. Nie wiem, co to będzie, ale na pewno jakieś coś mocnego. Coś wyjebistego pewnie to będzie. Czy nawet nie wiem, czy to jest to. Co to? Czy jest tam to w ogóle? Zobaczymy się, jak to znajdę, ponieważ to mega teraz trwa ten odcinek dużo, długo. I zobaczymy się, jak to znajdę. Więc za chwilkę się zobaczymy znowu. Okej, ziomeczki, znalazłem w końcu ten mieczyk, czy dagger. Nie umiem zbytnio po angielsku jak... To dobrze ma... To ma 5% speedu i 6 ataku, więc dosyć dobrze, jeszcze to można pewnie zenchantować. Więc ziomeczki, dzięki za oglądanie. No i screena musiałem jeszcze zrobić. Więc dzięki za oglądanie tego materiału, trochę długi odcineczek, ale wiecie, co możecie zrobić, więc ziomeczki, dzięki za oglądanie i do następnego odcinka z Rezipaka. Nara!